Hej, cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj unboxing na moim kanale. Dawno jakiegoś unboxingu nie było, także czas go, kurczę blady, zrobić. No i zaraz zobaczycie, co, co to jest, także dopiero paczka jest odebrana z paczkomatu. Pierwszy raz w ogóle kupowałem w paczkomacie i szczerze mówiąc, no polecam, bo jest dosyć tania przesyłka. Jeśli macie paczkomat oczywiście blisko, tak, no bo jak macie dalej gdzieś, no to bez sensu, ale ja mam pod nosem, więc mi pasuje. Otwieramy, otwieramy. Jest w ogóle odwrócony ten worek od... A bo to jest w ogóle nie od kuriera, tylko ktoś miał jakiś worek od kuriera i wsadził go w kawałek. Whatever, nieważne. Kartka jest, jak widzicie, nie musi być nawet wypisana. Znaczy jest wypisana, że tam miało dojść, a nie będę wam pokazywał. Okej, więc zobaczycie już, co to jest, moi drodzy. Jest to... Zresztą widzicie po tytule, ja pierdolę, jestem głupi. O, Splinter Cell Blacklist. Jestem strasznie głupi, bo wcześniej kupiłem preordera za trzydzieści złotych, które wyjebałem w kosmos, ponieważ ta edycja, którą tutaj kupiłem, The Ultimatum Edition, nie Ultimate, tylko The Ultimatum, ma te D L C, które kupiłem w przedsprzedaży, więc jestem debilem, no ale dobra. Mamy tą grę. Zaraz zobaczycie, co tam. To jest edycja kolekcjonerska, jedna z dwóch bodaj. I kosztowała mnie ona w sklepie Player sto czterdzieści dwa złote. I to jest dosyć tanio nawet. Oczywiście razem z przesyłką, która za dziesięć złotych kosztowała do paczkomatu, więc kit. Bierzemy, patrzymy, co to jest w tej edycji. Powinien się znajdować opakowanie kolekcjonerskie, specjalny zegarek, dwudziestoczterostronicowy komiks i dodatki, do, dodatki yy, cyfrowe, które mam już i tak, no ale chuj. Chyba że będzie ten kod i tak czy siak osobno, tak jak w tym opakowaniu, to wtedy bym wam go rozdał, ale nie wiem, czy będzie. Ach. Dobra. Poszła folia. Jedziemy. Splinter Cell Blacklist. Bardzo fajna gierka, bardzo fajna seria. Kocham tę serię tak naprawdę. I zajebiście się otwiera, zajebiście mi się to podoba. Uwaga, uwaga. Dym, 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 dum, dum. To jest dwudziestoczterostronicowy komiks Splinter Cell Blacklist. Tak przewertuję, żebyście wiedzieli, co tutaj jest. Kod. Fucking klucz, który widzicie. Co to jest? Zdobądź pełną wersję opowieści. Proszę bardzo, weźcie sobie ten kod, on mi jest niepotrzebny. Możecie go sobie wziąć. Nie wykorzystam go. Na dwudziestoprocentowa zniżka na te. Na całą wersję komiksu. Także fajna sprawa, może sobie przejrzę ten dwudziestoczterostronicowy na, na całej mi się nie chce kupować. I hmm, jest gra, jest gra. Pudełko, jak widzicie, ma inną okładkę, wygląda inaczej niż to z preordera. To jest z preordera, to jest oryginalne z grą. Ale zobaczmy, zanim do gry przejdziemy, zobaczmy główną rzecz w tej edycji, czyli zegarek. Zegarek szpiegowski, pewnie jakiś gówniany, ale mi się spodobał, więc go wziąłem.
Bo w sumie gra mniej więcej w takiej samej cenie jak zwykła zazwyczaj, a teraz ze względu na opóźnienie w premierze, no to wyszła, mm, no wyszła edycja kolekcjonerska w cenie zwykłej edycji normalnie w czasie premiery. No i to jest normalny zegarek, ale widzę, że już jest taki shitowy, taki chińskie gówno. Aczkolwiek strasznie ciężka jest ta yy, bransoletka. Yy, czas jest oczywiście nie taki. Chyba... O, działa. dziewiętnasty piąty. No nie wiem, czy tak dziewiętnasty piąty. Ale ma podświetlenie ten zegarek, więc jest niezła sprawa. Gorzej tylko z, jak nie wiem, jak to się pewnie jakoś się to ustawia. O. Patrzcie, stoper ma nawet. Niezła sprawa. Tu jest instrukcja do niego, także na pewno można ją sobie obczaić i zobaczyć, jak ten zegarek się obsługuje. Albo i nie. Tak. Yy, mamy, jak widzicie, podświetlenie tutaj na ten mode na B, key na start i key na reset, D i C. Yy, daily alarm and chime early. Nie wiem, co to jest. Minutnik, czy tam godzinnik. Snooze. Jakaś drzemka. Format godzinny oczywiście, podświetlenie LEDowe, bla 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 bla. I water resistant! Patrzcie to! Ten zegarek nie jest taki gówniany, jak myślałem. Jest water resistant. Ja pierdolę, biorę, będę go nosił. Yy, szy, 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 szy. Eee, baterii będzie działać na jeden rok. Okej. No to spoko. Możemy real time mieć czas, chronograf, nie wiem, co to jest, alarm, no i oczywiście ustawienia czasu. No spoko. Ogarnę sobie, także taki zegareczek fajny, wodoodporny, więc... Więc yy, fajna sprawa, fajna sprawa mi się zdaje. Pudełeczko też jest całkiem niezłe. Ale my, wy tu przyszliście do zobaczenia, żeby zobaczyć grę, także wam tę grę już zaraz wam pokażę. I zegarek odłożymy. Odłożymy zegarek, czy nie? Znaczy zegarek, zegarek odłożyłem tak czy siak, ale pudełko po zegarku. A, chujowo się zamyka. Zamknij się pudełko. O, może tu sobie wsadzić. Albo nie, bo ja to... Chuj, nieważne. Wsadź się. Dobra. Good. Wsadź się tu. Yeah. Dobra. I gra. W końcu. Przyszedł czas na grę. Weźmy to stąd. Eee... Przebij się jak błona dziewicza. A, poszło.
Kocham odfoliowywanie czegokolwiek. Gier tym bardziej, tym bardziej takich zajebistych gier. Jezus, aż światło się ruszyło. Świeć mi tu, chuju. Dobra, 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 dobra. Tom Clancy's. Sprawdzę, czy nie ma kodu tutaj. Splinter Cell Blacklist. Mamy dwie płyty. Najwyraźniej... O, trzy płyty. To niezła sprawa. Disk trzy, disk dwa i disk jeden. Nie rozumiem, dlaczego są trzy płyty. Czy ta gra jest tak wielka, czy, czy, czy to są jakieś rzeczy inne? Ale nie ma napisane, żeby to była jakaś ścieżka dźwiękowa. Są ustawienia U, U S K, U S K, a nie PEGI. To też... A nie, PEGI też jest. Też tak, nie zwróciłem uwagi. Dobra, no ciekawe, czemu są trzy dyski. Może gdzieś jest napisane. Yy, znowu było jakiś widać kod, tak myślę. Będzie trzeba go zasłonić w postprodukcji, ale... Splinter Cell Blacklist, Tom Clancy. Mamy tutaj napisane, co jest w Ultimatum Edition. No to, no to dodatki, które ja mam. Dobra, to jest kod na grę, a to jest kod na Ultimatum Edition. Tak mi się wydaje. Było go widać? Nie wiem. Yy, też będę musiał sprawdzić. I jeśli to jest kod na Ultimatum Edition, to znaczy, że ten kod, który ja już tu wykorzystałem, który nawet mam, mogę pokazać. I, a tu nie było mapy w środku, a to była mapa, czyli jednak się opłacało kupić. Ten kod ja już wykorzystałem. Stąd myślę, że ten kod, jak to jest na pewno ten, to będę wam mógł go jakoś tam rozdać na fejsie, na pewno go wrzucę i, i tyle, albo, albo go sprzedam. Sprzedam się, sprzedam kod. Mamy Sam Fisher Desert Suit. The Desert. Nie ma kodu, po prostu to najwyraźniej jest w tej edycji. Także tyle. Moi drodzy, tak się prezentuje edycja Ultimatum najnowszej gry Ubisoftu, czyli Splinter Cell Blacklist. Naturalnie wiedzieć czemu jest na trzech dyskach D V D. Razem z zegarkiem, który wam już wcześniej pokazywałem, razem z komiksem, najnowsza gra Ubisoftu Splinter Cell Blacklist w edycji Ultimatum. To był unboxing ode mnie, od Szakala na kanale Technostrefa, aczkolwiek wiecie, że nazwa nie ma dużo wspólnego z aktualną treścią. Pozdrawiam was bardzo gorąco i serdecznie i słyszę, że znowu mi wentylator lota tak jak nie powinien. Będę musiał go chyba oddać na gwarancję, ale dobra, nieważne. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się materiał podoba. To tyle. Na razie, cześć!